Zbliżają się święta Wielkiej Nocy. Dlatego chciałam jeszcze wykorzystać ten czas i zaproponować Wam działanie, które dotyczy tych świąt, ale wykorzystuje też materiały, które mamy w domu, które czasem wyrzucamy, a możemy je zmienić, przetworzyć i wykonać z nich piękne dekoracje świąteczne. Dlatego też bardzo popularna technika decoupage, którą dzisiaj będziemy używać, ale w takiej wersji bardzo, bardzo uproszczonej, z materiałów, które są łatwo dostępne. Specjalnie wybrałam się tutaj do takiego sklepu, który jest nieopodal mnie, żeby sprawdzić i kupiłam tam właśnie klej Magic, który będzie nam do tego potrzebny. Może to też być klej Wikol, więc to nie musi być taki specjalny, profesjonalny klej do dekupażu. Wystarczy właśnie Magic albo Wikol. Będziemy używać słoika. Może to być słoik, może to być też puszka po właśnie pomidorach albo y, groszku zielonym. Pędzle, nożyczki i serwetki świąteczne. Moje serwetki też są znalezione w sklepie tutaj niedaleko, gdzie mieszkam. Chyba to nie są najładniejsze serwetki wielkanocne, jakie widziałam, ale takie, które udało mi się właśnie znaleźć w sklepie niedaleko mojego domu, więc wszystkie te rzeczy, które tutaj dzisiaj leżą, udało mi się zdobyć dzisiejszego poranka i z takich materiałów dzisiaj będziemy właśnie wykonywać naszą pracę. Pierwszym etapem w wykonaniu naszego wazonu albo jakiegoś pojemniczka, w zależności od czego będziecie to wykorzystywać, jest pomalowanie całej powierzchni jednym kolorem, takim jaki sobie wybierzecie. I tak teraz sobie właśnie pomyślałam, że nie wszystko tak właściwie chyba da się kupić w takim sklepie, no bo farby jednak miałam w domu, bo to są farby akrylowe, czyli takie, które po wyschnięciu nie rozpuszczają się pod wpływem wody. Myślę, że można to też zrobić temperami, ale będzie to dużo trudniejsze, więc farby akrylowe, jeżeli ktoś ma, to to one, to są farby, które najlepiej się do tej techniki będą nadawały. I ja teraz maluję cały słoiczek. Ja wybrałam biały, bo to jest taki kolor uniwersalny i będzie, myślę, dobrze pasował w ten wiosenny, świąteczny klimat. Słoiczek staramy się pomalować w miarę gładko, tak żeby nie było widać za bardzo pociągnięć pędzla. Jeżeli ktoś chce gdzieś zostawić jakiś element, gdzie widoczne jest szkło, to oczywiście może to zrobić, ale ja cały słoiczek pomaluję na biało.
Jak już pomalujemy, to musimy poczekać, aż nasz słoiczek będzie suchy, żeby przejść do następnego etapu. Mój słoiczek jest już pomalowany. Musiałam go pomalować dwa razy, żeby farba się dobrze pokryła. I teraz zdradzę Wam mój patent na zrobienie spękań bez tej specjalnej pasty do robienia spękań. Zobaczcie, tutaj nakładam po prostu większą ilość farby akrylowej i wtedy suszę to suszarką i przez to, że farba po prostu szybciej wysycha u góry, to zaczyna pękać. I w tych miejscach, gdzie tej farby jest więcej, robią nam się takie naturalne spękania bez właśnie tej, tego lakieru specjalnego do spękań, jeżeli ktoś go w domu nie ma. Dobra, i mamy pomalowany słoiczek. I teraz najfajniejsza zabawa, czyli serwetki. Wycinamy sobie elementy, które będziemy chcieli przykleić do naszego słoiczka. Tak komponujemy, żeby nam się to mm, ładnie układało. Zaczynamy. Dobrze, słuchajcie, ja wycięłam już elementy, które będą mi potrzebne. I teraz tak, najczęściej serwetki są kilkuwarstwowe i trzeba oddzielić tą warstwę, na której jest nadruk. Natomiast moje okazały się <laughs> jednowarstwowe, dlatego nic tutaj nie muszę oddzielać, one po prostu są już, yy, składają się z jednej warstwy papieru. Moje zostają takie. Przykładamy sobie teraz to, co chcemy nakleić na słoiczek i przesmarowywujemy tym naszym klejem. Klej powinien być rozcieńczony z wodą, tak żeby właśnie miał taką płynną konsystencję. No chyba że macie ten specjalny klej do dekupażu, to on wtedy już ma odpowiednią konsystencję i można go po prostu nakładać. Ten klej ma to do siebie, że jak wyschnie, to staje się przeźroczysty, więc na razie jest taki lekko białawy, ale potem nam się ładnie pokryje z całością. O, z jednej strony. Poczekam, aż wyschnie i nakleję z drugiej strony.
To teraz przechodzimy do patynowania i ozdabiania tego, czyli do osta- prawie ostatniego elementu. Ja, słuchajcie, użyję do tego takiej zwyczajnej gąbki do mycia naczyń, którą można właśnie kupić w sklepie. Odcinam sobie kawałeczek i tym będę patynować mój słoiczek. Używam do tego białej i czarnej farby i mieszam tak, żeby powstała taka szara. I teraz, słuchajcie, troszeczkę moczę tą gąbkę w wodzie. Biorę i delikatnie, tam gdzie chcę, żeby było ciemniej, to nakładam, stopniuję sobie to, gdzie ma być właśnie ciemniej, gdzie ma być jaśniej. I robię takie delikatne przejścia. Jeśli gdzieś mamy za dużo tej farby, to wtedy możemy ją jeszcze, dopóki ona jest mokra, ściągnąć. Oprócz tego, że teraz tutaj y, zrobiłam te patyny na, na tym, co nakładałam, to namaluję sobie jeszcze farbą taki rodzaj ozdobnego y, śladu na właśnie moim słoiczku. Ja jeszcze, słuchajcie, lubię taki efekt pstrykania, tak to nazywam. Biorę rozcieńczoną farbę y, na pędzelek i tak nim tutaj poruszam, żeby kropelki spadły na namalowaną przeze mnie powierzchnię.
Farba już wyschła. Teraz ostatni etap to jest lakierowanie. I teraz tak, jeżeli macie profesjonalny lakier do dekupażu, to super, to go używacie. Może to być też jakikolwiek inny lakier, lakier do drewna na przykład. Natomiast jeżeli nie macie, to pokrywamy to po prostu też klejem magikiem rozcieńczonym wodą. Po całości przejeżdżamy. Magik też jak wysycha, to ma taką błyszczącą powierzchnię, więc też nam to zabezpieczy i będziemy mogli to wykonać dużo łatwiejszym sposobem. Tak samo jest z klejem Wikolem. Więc dokładnie pokrywamy nasz słoik tym, co mamy właśnie. Suszymy i pokrywamy go tak przynajmniej trzema warstwami zabezpieczającymi. Mój słoik zmienił się już w wazon. Polakierowałam go trzy razy. Zdążył już wyschnąć, więc teraz mogę już go używać. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.